Cześć oglądający, z tej strony Magicat. Dziś reakcja na odstresujące filmy z piaskiem kinetycznym. Niestety nie mogę powiększyć ekranu. Na wstępie taki piasek kinetyczny. Aha, to jest przyspieszenie i nie pamiętam, jak to się nazywało. O, jak fajny kwiatuszek. I to, co na dupie, to się pojawia teraz w ruce. Fajnie. O, Jezu, kinetyczny. No to patrzeć i patrzeć i patrzeć. Łup. Krojenie też jest fajne. O, rozwalanko, kocham patrzeć na rozwalanko. O ja, ośmiorniczka taka. A, to jest przyspieszenie i cofnięcie czasu znowu. Jak wyjmuję piasek kinetyczny. O ja nie mogę. Sprite z piasku <laughs> kinetycznego. Mega. Znowu rozwalanko. I to chyba też można nazwać rozwalankiem. O, jaki tęczowy. Jak się bardziej by pomieszało, to by był brązowy. I znowu rozwalanko, tym razem jakiś młotkiem. Nie wiem, czy wcześniej też młotkiem, to było bardziej coś innego. O, fajnie. To jest bardziej taki młotek do tłuczenia kotletów. To jest cofnięcie czasu. Jak tęczowo. Torcik. Ja uwielbiam to takie, jak ludzie robią torciki z piasku kinetycznego. Kryształek? To wygląda jak kryształek. To nie wiem. Ale tęczowy nóż jest fajnie. I znowu rozwalanko, tym razem kieliszkiem. O, jak fajnie to wyszło. Cienko. Cienko. I tęczowe rozwalanko. Też fajnie. Kolejne rozwalanko młotkiem do tłuczenia się. Ryba. Jak ludzie też układają, no to mega jest.
Jak fajnie. O, to już koniec? Takie szybkie. To sobie coś jeszcze obejrzyjmy. Tutaj. Ojej. Jakie to głośne. Ściszymy sobie drobinkę dźwięku. Ja to mega jest głośne. O, pękło jajko z czymś, slime'em jakimś. Slime kolejny. Ju. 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 Strasznie dziwnie to wygląda. Tak klejąco. W końcu to slime. Coś twardy ten slime. Aha, już wiadomo, że na pewno jest twardy. Nie, że nie tylko tak <laughs> wygląda. Zielony slajmik. Ciekawe. Znaczy nie wiem, ten. O, jak fajnie. Ju, super. I wychodzi z tego duży, żółty slime. Zielony slime. Taki bardziej wodnisty. Fajnie. O, kolejna taka pękaja. Ale też fajnie. Klejący ten slime po wyglądzie. Każdy slime chociaż trochę musi się kleić. W końcu to slime. O, tu kolejny taki. Fajnie. O, ja bym zanurzyła w takim slajmie rękę. On też taki wodnisty wygląda na taki tłuściutki ten slajmik.
Wyciągnięty prosto z pudełka. Ciekawe, czy ze sklepu. Wygląda jak ze sklepu, ale ludzie potrafią takie robić. W końcu z czegoś to się bierze. Fajnie. Kolejny taki. A teraz zobaczymy sobie mydełko. Jak fajnie. Wszystkiego po trochu. Jak się sypie. O, to kolejne mydełko. Różowo-białe. Ale naprawdę, można się na to patrzeć. Niby jest nudne, ale jednak ciekawe. Więc fajnie. O, dwukolorowe teraz. <laughs> Ile tego? Naprawdę, nie mogę przestać się na to patrzeć. Jak fajnie. Ale żeby to się chciało kroić, to już w ogóle. Mega. Możecie sobie przewinąć, jak nie chcecie na to patrzeć. Możecie sobie znaczy na YouTubie, jak jesteście, tam gdzie się szuka, pisać odstresujące filmiki, tak jak ja napisałam, i powinno wam wyjść coś takiego, jakieś piaski gimnastyczne. Możecie sobie poszukać jakiś w dole. Więc myślę, że już skończymy na dzisiaj. Papatki!